Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W dniu dzisiejszym kontynuacja analizy Bitcoina. Przyjrzymy się interwałom krótkoterminowym, rzucimy też na sam koniec okiem na interwał długoterminowy. Także jeżeli jest to coś, co Was interesuje, zapraszam do oglądania. Jak zawsze pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmiku, nie jest poradą inwestycyjną, są to tylko i wyłącznie moje przemyślenia, a samo wideo ma charakter informacyjny. W dniu dzisiejszym zaczniemy w troszkę inny sposób. Na samym wstępie prosiłbym Was o chwilę uwagi. Chciałbym tutaj puścić mały wycinek ostatniej analizy, którą przeprowadziłem dwudziestego pierwszego listopada, także dwa dni temu. Myślę, że ten mały fragment z tego wideo będzie fajnym wstępem do dzisiejszego odcinka. Także jeżeli pozwolicie, puścimy sobie tutaj ten kawałek. Także jak widzicie, w momencie, kiedy utraciliśmy kluczowe wsparcie w tym symetrycznym, horyzontalnym trójkącie, nasz cel, do którego spodziewamy się, że akcja cenowa mogłaby nas zanieść, jest na poziomie piętnaście tysięcy siedemset. Ok, widzicie, że w obecnej chwili, patrząc na, na FIBO, które sobie tutaj postawiłem, widzicie, że w obecnej chwili Bitcoin porusza się ku dołowi i obecnie utracił czterogodzinną świecą wsparcie poziomu siedem osiem sześć. Oczywiście bardzo mocno utrata tego poziomu zwiększa prawdopodobieństwo tego, że będziemy testować poziom jeden F I B, czyli ten nasz pierwszy lokalny dołek. Warto też podkreślić, że w momencie, kiedy byliśmy odrzuceni na tych szczytach, my cofamy się po retest tego dołka. Jak widzicie, zrobiliśmy wyższy dołek, co niejako z perspektywy krótkoterminowej było bardzo byczym statementem. Oczywiście w momencie, kiedy odbijamy się od tego dołka, staramy się wrócić do tego szczytu. Z racji tego, że nie było wystarczająco momentum siły zakupowej, zrobiliśmy podwójny niższy szczyt, co jest negatywnym statementem z perspektywy krótkoterminowej. Obecnie, jak widzicie, od momentu odrzucenia na tych szczytach cofamy się w dół, tak? Obecnie chcemy wrócić po test, bo po retest tego poziomu. I moim zdaniem, w, może i nawet w dniu dzisiejszym, prawdopodobnie w, w przeciągu kolejnych ośmiu do dwunastu godzin, w zależności kiedy to oglądacie, jest po dziesiątej rano w Polsce. Myślę, że Bitcoin będzie w stanie tutaj wrócić, by przetestować okolice tego lokalnego dołka i tego poziomu jeden F I B. Okay?
Dobrze. <clears throat> Przejdźmy teraz do wykresu. Jak widzicie, jesteśmy na cztero, czterogodzinnym interwale Bitcoina. E, wspominałem tutaj o tym ruchu, który może zostać dokończony i może trwać od ośmiu do dwunastu godzin. Na dobrą sprawę, jak się okazało, potrzebowaliśmy tylko sześciu godzin, by wybić ten poziom one F I B, ale po kolei. E, mówiliśmy o tym, że cel techniczny dla tej formacji horyzontalnego trójkąta jest tutaj na poziomie piętnaście tysięcy, o niespełna piętnaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt, tak? Jak widzicie, ten cel techniczny został tutaj osiągalnie, y, idealnie osiągnięty, także możemy sobie to już tutaj odhaczyć. Y, mówiliśmy również o tym, mówiliśmy również o tym, że w momencie, kiedy zostaliśmy odrzuceni na tym podwójnym szczycie, staramy się wrócić do tego lokalnego dołka po retest, tak? Czyli to był ten poziom piętnaście tysięcy osiemset, o którym wspominałem, że Bitcoin jest w stanie dojść w kolejnych ośmiu do dwunastu godzin. Jak się okazało, doszliśmy do tego dołka, jednak co jest negatywne, my nie byliśmy w stanie utrzymać tego lokalnego dołka jako wsparcie, tak? Co oczywiście zwiększyło też prawdopodobieństwo tego, że będziemy testować nasz, nasz dołek tej bessy, który był na poziomie niespełna piętnaście tysięcy sześćset według tutaj indeksu Bitcoina. Oczywiście do tego doszło. Co ciekawe, wybiliśmy nowy dołek na poziomie piętnaście tysięcy czterysta siedemdziesiąt dziewięć, czyli niejako doszliśmy tutaj do tego poziomu, gdzie był wcześniej ten większy liquidity pool, tak? Oczywiście teraz tego liquidity poolu nie widzicie, był on widoczny na wcześniejszym filmiku, gdyż został on wybity i tak jak mówiłem, w momencie, kiedy dochodzicie do takiego liquidity pool, nowe liquidity wchodzi na rynek i widzimy tutaj odbicie. Także tutaj na pewno możemy powiedzieć, że nasza fala trzecia została zakończona o w tym momencie. Co jest troszkę zaskakujące, to to, że na dobrą sprawę nie testowaliśmy poziomu jeden dwa siedem dwa, tak? piętnaście tysięcy czterysta trzydzieści siedem. Tutaj ten knocik według indeksa, indeksu, przepraszam, zatrzymał się czterdzieści dolarów przed tym poziomem FIBO. Yy, pokazuje to, że ogólnie na samym, na samym rynku nie ma dużego volume i dużej płynności, jeżeli chodzi o liquidity, tak? Dlatego też ten wcześniejszy liquidity pool, który tutaj był, dał nam na tyle kopa, byśmy zobaczyli to odbicie, tak? Oczywiście do tego trzeba też dołożyć fakt, o którym też rozmawiałem, że byliśmy tutaj bardzo mocno niedowartościowani, czy na naszym R S I, czy na naszym stoku R S I, tak? I tak jak poruszaliśmy też ten temat na naszym Telegramie, Po dokończeniu fali trzeciej mieliśmy zobaczyć odbicie, co było następstwem i czymś naturalnym, bym powiedział. Jedynym, czego ja osobiście się tutaj nie spodziewałem, to to, że ta fala czwarta doprowadzi aż do takiego wysokiego odbicia, tak? Jak widzicie na tym, na tym tutaj szkicu, na tym rozrys-, na tych rozrysowanych pięciu falach w dół, spodziewałem się raczej krótkiego, krótkiego odbicia tej fali czwartej, co w tym przypadku napędziłoby bardzo mocno tą falę piątą. Chciałem Wam przypomnieć tylko, że od momentu, kiedy Bitcoin został odrzucony o tutaj na tych szczytach, na poziomie dwadzieścia jeden i pół tysiąca, my cały czas jesteśmy w tym korektywnym ruchu w dół. Yy, zaczęliśmy od pięciu fa-, impulsywnych fali w dół, było to poprzedzone, yy, korektą A B C i obecnie moim zdaniem wciąż przeprowadzamy dalszy impulsywny, korektywny ruch w dół i cała ta formacja pięć trzy pięć dopełni nam prawdopodobnie pierwszą falę makro A, gdyż jest to po prostu korekta zygzak, tak, która dopełni jeden makro ruch. Oczywiście jest tutaj takie prawdopodobieństwo, yy, i w tym momencie jest one troszkę bardziej prawdopodobne niż przed tym odbiciem fali czwartej, że ten ruch pięciofalowy będzie ruchem A B C, czyli będzie wyglądał on tak, A B C, ok? I ta korekta pięć trzy trzy, czyli nasze flat correction, zostanie zakończone na tym lokalnym dołku i z tego miejsca zobaczymy nowy korektywny ruch, na przykład o taki, tak? Gdyż również jest taka możliwość. Mówię Wam o tym, że jest taka możliwość. Obecnie nie jest to to, co obecnie rozgrywa się na wykresie. Moim zdaniem, jeżeli ten impulsywny ruch, ok, bo na razie jesteśmy w impulsie, od tego, od tego dołka jesteśmy w impulsie, jeżeli szczyt, koniec tego impulsu będzie w stanie zamknąć się powyżej tego podwójnego szczytu, czyli powyżej poziomu siedemnaście tysięcy sto pięćdziesiąt dwa, będziemy tutaj pewni, że ten korektywny pięciofalowy ruch nie był pięciofalowym ruchem, a był tylko korektą A B C, która uklepała nam nowy dołek tej bessy i od tego momentu nakładamy tutaj lokalny, lokalny korektywny ruch bądź też impulsywny ruch. Oczywiście będzie to, no ciężko jest to w tym momencie przewidzieć, tak? Ale wyznacznikiem tego, czy ten scenariusz wchodzi w życie, jest to, czy Bitcoin będzie w stanie wrócić i w pewnym momencie, niekoniecznie falą A, ale po krótkim korektywnym ruchu fali B, tym szczytem C, jeżeli będzie w stanie zamknąć się powyżej tych dwóch szczytów, czyli powyżej poziomu siedemnaście tysięcy sto pięćdziesiąt dwa, śmiem twierdzić, że ta struktura pięciofalowego ruchu w dół zostanie unieważniona. Oczywiście jest to coś, czego nie możemy w tym momencie zignorować, jednak jest to tylko z mojej strony predykcja, tak? Widziałem już wiele takich wykresów, dlatego też ta długa fala czwarta, którą widzimy w obecnej chwili, no wzbudza we mnie taki, może nie tyle niepokój, ale czerwony sygnał, że to wcale nie musi być pięciofalowy korektywny ruch w dół, a tylko korektywny ruch A B C, tak? Gdyż tutaj, tak jak powiedziałem, to, że byliśmy niedowartościowani na R S I, na stoku R S I, tak jak widzieliście przed chwilą, tak? Yy, I to, że zobaczyliśmy nowy dołek, to wcale nie z-, nie świadczy o tym, że my powinniśmy zobaczyć aż tak duże odbicie, tak? Wprawdzie, jak pomierzymy sobie już w tym momencie tak troszkę prowizorycznie długość fali długiej, y, drugiej, przepraszam, i przyłożymy do dołka fali trzeciej, to widzimy, że nawet fa-, fala czwarta, która doszłaby do poziomu szesnaście tysięcy osiemset dwadzieścia, nic tutaj nie definiuje ani nie wyznacza, tak? Także w obecnej chwili strukturalnie wciąż trzymam się tego, że będzie to pięciofalowy, korektywny, impulsywny ruch w dół. Jednak chciałem Wam pokazać scenariusz, który wejdzie w życie, jeżeli Bitcoin będzie w stanie zamknąć się powyżej poziomu siedemnaście tysięcy sto pięćdziesiąt dwa. Warto podkreślić, że w drodze od obecnego poziomu szesnaście tysięcy pięćset czterdzieści, dziesiąta trzydzieści rano w Polsce, <clears throat> do poziomu siedemnaście tysięcy sto pięćdziesiąt dwa mamy kilka dużych liquidity pools, tak? I oczywiście ta cena, która będzie dochodzić do tych poszczególnych liquidity pools, będzie co chwilę spychana w dół, tak? Dlatego, że dojdzie tutaj do, dojdzie tutaj do tak zwanej wyprzedaży, sprzedaży, lokalnej sprzedaży, więc oczywiście każdy wybijany ten liquidity pool będzie powodował to, że ta cena będzie tracić na momentum. Oczywiście przyjdzie też taki moment i wrócimy tutaj do stoku R S I i do R S I, że będziemy lada moment, już jesteśmy na stoku R S I, będziemy przegrzani, tak? I będziemy po prostu zmuszeni do tego, by nałożyć korektywny ruch. Widzicie, że na jednogodzinówce już jesteśmy przegrzani, jeżeli chodzi o stok R S I i o R S I. Na ośmiogodzinówce również. Pamiętacie, był taki moment, <clears throat> kiedy rozmawialiśmy o tej korekcie, która miała przyjść do poziomu piętnaście osiemset, kiedy mówiłem o tym, że to ośmiogodzinowe, ten ośmiogodzinowy stok R S I musi nam tutaj skorygować w dół. I w tym momencie wygląda na to, że mimo to, e, iż zro-, założyli, nałożyliśmy tak duży impuls fali czwartej, którego podkreślam się nie spodziewałem, że będzie on aż tak mocny. Wszystkie znaki na niebie wciąż wskazują na to, czyli R S I, Stoch R S I, Liquidity Pools. Jak usuniemy na chwilę FIBO, zobaczycie, że zbliżamy się tutaj do tych czerwonych order booków. Tutaj też dojdzie do wyprzedaży na tych poziomach między szesnaście tysięcy siedemset siedemdziesiąt dwa a szesnaście tysięcy dziewięćset trzydzieści trzy. Także te znaki na niebie wskazują na to, że, <clears throat> że tutaj prawdopodobnie ta, ta pompa, ta fala czwarta zostanie tutaj stłamszona i akcja cenowa wróci nam w dół. Oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, długość tej fali czwartej oznacza, że ta fala piąta wcale nie musi być taka długa, tak jak przewidujemy. Gdyż oczywiście z racji tego, że fala trzecia wybiła poziom jeden dwa siedem dwa piętnaście tysięcy czterysta trzydzieści siedem, oczekiwania są takie, że Bitcoin w drodze w dół, jeżeli oczywiście ten, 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 ten ruch zostanie tutaj wykonany, no do, powinien dojść minimum do poziomu jeden cztery jeden cztery piętnaście tysięcy dwieście, a docelowo do piętnastu tysięcy do poziomu jeden sześć jeden osiem. Ale tak jak powiedziałem, długość tej fali czwartej <clears throat> daje mi tutaj sygnał, że ta fala piąta może być krótka i może nawet potencjalnie zatrzymać się na którymś tutaj z tych, y, liquidity pools, tak? Na razie zostawimy to tak, jak przewidywałem już w momencie, kiedy rysowaliśmy falę drugą, gdyż oczywiście to nie jest, to nie jest rozrysowane wczoraj, tylko to było rozrysowane już tutaj niespełna pięć sześć dni temu, może i tydzień. Także na razie trzymamy się tej wersji. Wygląda na to, że jesteśmy blisko tego, by ta fala czwarta, ten korektywny, w tym przypadku impulsywny ruch fali czwartej się zakończył i będziemy kontynuować tutaj, y, ruch w kierunku południowym, tak? Ale chciałem Wam pokazać tą, tą, tą możliwość, że, że ten ruch jest tą falą A B C i tutaj zaniesiemy się na kolejny ruch A B C. I tak jak podkreśliłem wcześniej, wyznacznikiem tego będzie to, czy Bitcoin będzie w stanie w tym impulsie zamknąć się powyżej poziomu siedemnaście tysięcy sto pięćdziesiąt dwa. Dobra, jeżeli chodzi o analizę krótkoterminową, będzie to tyle. Przejdźmy do tygodniowego interwału. Jeżeli chodzi o interwał długoterminowy, o interwał tygodniowy, chciałem tylko Wam przypomnieć, że wciąż jesteśmy w celu technicznym do okolic czternastu tysięcy. Wynika to z tego, że z perspektywy makro byliśmy bardzo długo w tej niedźwiedziej formacji zwanej Descending Triangle i w momencie, kiedy utraciliśmy to horyzontalne wsparcie o w tym, w tym miejscu, Jesteśmy w celu technicznym, który powinien nas zanieść do okolic trzynaście tysięcy osiemset do czternastu tysięcy. Oczywiście nie chciałbym tutaj sugerować, że, że to musi się wydarzyć, tak, bo nie musi się wydarzyć. Oczywiście pat-, rozpatrujemy tutaj prawdopodobieństwa i wszystkie prawdopodobieństwa wskazują nam to, że prędzej czy później ten cel może zostać osiągnięty. Bazując jeszcze na tym tygodniowym interwale, bardzo interesuje mnie, jak zamknie się ta tygodniowa świeca, tak? Jesteśmy w połowie tygodnia, jednak jak na razie wygląda to pozytywnie tutaj, jeżeli chodzi o perspektywę makro, gdyż mimo to, że wybiliśmy ten poziom jeden dwa siedem dwa, piętnaście tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt dwa i zwiększyliśmy prawdopodobieństwo, że dojdziemy do poziomu czternaście tysięcy sto niespełna, tak ta tygodniowa świeca napawa tutaj optymizmem, tak? I z perspektywy tygodniowej widzicie również, że pierwszym dużym liquidity poolem jest właśnie ten sam liquidity pool, który omawiałem przed chwilą na interwale czterogodzinnym, czyli ten poziom siedemnaście tysięcy sto pięćdziesiąt. I tak jak powiedziałem, jeżeli ta akcja cenowa wróci do tego liquidity pool i odbije się w dół albo w ogóle do niego nie dojdzie, będzie to oczywiście negatywny statement od Bitcoina, tak? I będzie to oznaczało, że ta fala piąta, y, na, na interwale krótkoterminowym, którym mają, którą mamy wyznaczoną, będzie kontynuowana. Jeżeli zaś Bitcoin byłby w stanie przebić się przez ten liquidity pool i zamknąć się powyżej tego poziomu siedemnaście tysięcy sto pięćdziesiąt, będzie to byczy statement. Oczywiście w obecnej chwili jest to mniej prawdopodobny scenariusz. Ja, tak jak Wam powiedziałem przed chwilą, spodziewam się tego, że ta fala czwarta lada moment się skończy albo już się skończyła i dojdzie tutaj do kontynuacji tego trendu, y, spadkowego, tak? Jednak warto podkreślić, że nawet z perspektywy tygodniowej ten liquidity pool jest bardzo tutaj silny, tak? Co też podkreśla, daje nam, <clears throat> daje nam tutaj do myślenia i daje nam sygnał, że będzie to ciężki opór do przebicia dla Bitcoina w tym momencie. Musielibyśmy zobaczyć naprawdę jakiś byczy news, jakąś poprawę sentymentu, żeby tutaj, y, ten poziom został przebity. Mówię tutaj o tym poziomie siedemnaście tysięcy sto pięćdziesiąt. Jak zobaczycie na ten tygodniowy interwał, widzicie, że nasz kolejny tutaj liquidity pool jest na poziomie czternaście tysięcy osiemset. Także patrząc na to, że ten poziom jeden dwa siedem dwa z tygodniowej perspektywy został wybity, piętnaście tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt dwa, i zwiększyliśmy prawdopodobieństwo, że będziemy się kierować w kierunku czternastu tysięcy stu, moim zdaniem, jeżeli dojdzie do jakiegoś kolejnego załamania na tym rynku, mm, oczywiście nie mówię tutaj o czarnym łabędziu, bo to oczywiście byłby większy spadek, ale myślę, że kolejnym mocnym wsparciem będzie właśnie poziom między czternaście osiemset a piętnaście tysięcy sto pięćdziesiąt. Także tutaj Także tutaj mamy konkretne wartości, na które patrzymy z perspektywy makro. Dobra, dziękuję wszystkim za oglądanie. Jak zawsze mam nadzieję, że filmik był pomocny, wartościowy, że dał Wam mniej więcej pogląd na to, na co ja patrzę. Jeżeli macie ochotę, podzielcie się komentarzem, zostawcie suba, będzie mi bardzo miło. Na koniec jeszcze jakiegoś małego lajka i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki, hej!